I kończymy trzeci dzień zwiedzania Islandii w formule Ring Road, którą opracowałem kilka lat temu. Ostatnią atrakcją, którą z reguły pokazuję tego dnia swoim turystom, jest nieprawdopodobny kanion Studlagil. Kanion, który w potocznym nazewnictwie zwany często jest kanionem z turkusową wodą. Trochę rzadziej mówi się ten z północy Islandii i wtedy z reguły wiadomo, o które miejsce chodzi, właśnie o Studlagil. Studlagil to najdłuższy kanion kolumn bazaltowych na Islandii. Kolumny sięgają nawet dwudziestu do trzydziestu metrów. Choć wydaje się to nieprawdopodobne, to miejsce to stało się popularne wśród turystów dopiero w dwudziestym pierwszym wieku. Wszystko za przyczyną zdjęć publikowanych w internecie. Wcześniej rzadko ktoś tu zaglądał. Parę słów o samych kolumnach bazaltowych, a właściwie o tym, jak one powstają, co musi się wydarzyć, żeby lawa zastygła właśnie w takiej formie. Trzy czynniki muszą wystąpić jednocześnie. Po pierwsze, lawa musi pędzić z olbrzymią prędkością, po drugie, musi napotkać na coś bardzo zimnego, po trzecie, od góry musi zostać położone na tą stygnącą lawę coś bardzo ciężkiego, co stworzy olbrzymie ciśnienie. Po wystygnięciu lawa pęka i tworzy właśnie takie wielokątne i bardzo regularne słupy. A potężna i sprytna rzeka Jökulsá przez tysiące lat miała czas, by wyrzeźbić sobie piękne przejście pomiędzy tymi kolumnami bazaltowymi właśnie w formie kanionu, który teraz podziwiacie. Woda w kanionie ma kolor turkusowy. Jest to zdanie równie prawdziwe, co zwodnicze. Każdy, kto wybiera się do kanionu, ma nadzieję właśnie na taki najbardziej turkusowy, jaki sobie można wyobrazić, kolor wody i czasami się udaje właśnie taki kolor dostrzec, ale uwaga, tylko czasami. Aby zwiększyć sobie szansę na cieszenie wzroku turkusem, należy tutaj trafić pomiędzy czerwcem a wrześniem, a najlepiej w czerwcu lub lipcu. Od czego zależy kolor w tym miejscu? Przede wszystkim od tego, ile wody spuszczanej jest z pobliskiej elektrowni. Drugi bardzo ważny czynnik to ilość wody opadowej. No i w końcu trzeci czynnik to ilość drobnych lodowcowych osadów. Jeśli osadów jest dużo, a wody opadowej i tej spuszczonej z elektrowni mało, no to wtedy macie swój upragniony kolor, który można określić jako turkusowy, szmaragdowo-turkusowy, może mleczno-turkusowy, rzadziej zielono-niebieski, w każdym razie coś w tych odcieniach. Mam nadzieję, że to zamyka temat dyskusji na temat kolorów w Studlagil i tłumaczy, czemu u niektórych osób na zdjęciach, mimo braku używanych filtrów, ten kolor jest tak aż abstrakcyjny i wręcz nierealny, nierealistyczny, a u niektórych po prostu woda jest bardzo brudno-szara. Nie ma co się łudzić, że każde z Was trafi tutaj przy pięknej pogodzie i do tego takiej, która utrzymuje się już od kilku dni w taki sposób, w taki sposób, czyli po prostu jest super pogodą.
Ale pamiętajcie, to miejsce warto zawsze obejrzeć, nawet jeśli pogoda nie sprzyja. Kolumny bazaltowe dają nieprawdopodobne wrażenie i warto je zobaczyć. Z wodospadu Dettifoss będziecie jechać tutaj około godziny czterdziestu pięciu minut i tak jak w przypadku Dettifoss, Studlagil można zwiedzać z dwóch stron kanionu. Do dyspozycji macie lewą zachodnią część oraz prawą wschodnią. Przy tak napiętym programie, który ja Wam proponuję, właściwie zapominacie o opcji oglądania tego kanionu z dwóch stron. Po prostu nie będzie na to czasu. Lewa zachodnia strona jest łatwiejsza, jeśli chodzi o dojazd oraz dojście do samego kanionu. Spacerujecie przepięknymi widokowymi pomostami porobionymi wzdłuż kanionu. Super opcja, jeśli grozi Wam, że zastanie Was noc. Jeśli noc Wam nie grozi, to wybierzcie tą dłuższą, trudniejszą trasę wschodnią prawą. Tam wchodzicie niżej, dotykacie wody w kanionie, tak jak pokazałem to na ujęciach na początku filmu, no ale potrzeba na to czasu. W tym wariancie prostszym musicie poświęcić tutaj około godziny piętnastu minut, w tym trudniejszym ponad trzy godziny, bo dosyć długo się idzie z parkingu.